Witam wszystkich, tutaj M. Drake, zagrajmy dalej w Quake 1. Okej, łyk. Herbaty, no dokładnie dwa łyki. Oraz witam na The Grisly Grotto. Okej, epizod pierwszy, misja czwarta. Mamy do znalezienia trzy sekrety i do pokonania 22 przeciwników. Okej, no to jazda. Dobra, na samym początku radzę walnąć ten i ten przycisk, gdyż na dole jest Deadth Knight. Pyk, pyk. Dzięki temu po prostu platforma robi z niego naleśnika gratisowego. I zdobujemy przy okazji sekret. Ale samego naleśnika nie radzę jeść, bo daje minus do siły 35 i oraz niestrawność. Okej, tego stręcza trzeba załatwić w taki sposób. Okej. Płyniemy tu. Tu jest drugi sekret. Pyk. I jak się nie mylę, tu był ogr. Tak, jest ogr. To można tego ogra zabić, na przykład z dwururki. Czemu by nie? Okej, i nurkujemy na dół. Tam dalej nic nie ma. Idziemy tutaj, wynurzamy się. I tu znamy Super Stun Guna. Ała, bardzo silną broń. Ała, damn it you. Bardzo silna broń, która mi przypomina miniguna. A, dobra. Idziemy teraz tu. Tu jest ogr. Zabijamy go z miniguna. I tu jest kolejny ogr, wynurzy się. Jak jakiś, nie wiem, stalker, spy. <laughs> Bardziej spy. <laughs> Czy duch. Dobra, tu mamy Deadth Knight, tu rozwalamy ich tak samo. Pyk. Idziemy tu, aktywujemy klawisz. Idziemy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. Z ogrem trzeba załatwić ogra w ten sposób. I tu się nam kolejny stręcz zrespił. Pyk. Bierzemy srebrny klucz. Tak. Dzięki temu możemy teraz tu popłynąć i otworzyć tą bramę. Ok, rozwalamy dalej kolejnych Death Knightów. Yeah! Co za jechana barylina, naprawdę. Widzicie, jak on omija po prostu te granaty? No. W końcu wraca to. Wow, czy to jako głowa? Yes, beauty head. No, chyba się ona śmieje we mnie. Znaczy, ze mnie się chyba śmieje. Dobra. Trzeba to tak czy inaczej, kolejna główka do kolekcji. <laughs> Dobra, wyciągamy granatnik, bo tu jest Death Knight. Ach, właśnie. Można w taki sposób rozwalić. Chyba się rozpaćkał, bo nie widziałem jego tego korpusu, że tak to powiem. Okej. Zbroję, tamten klawisz to otwierał tu przejście. Tu będzie Strak, Wizard. Przejdziemy pomiędzy tymi filarami, to się tutaj nam otworzy przejście z ogrami.
No, ginczesz. No, a i wchodźcie tutaj, to przypomina wodę, ale to jest kwas. W tym kwasie jakby co nic nie ma ciekawego. Jak wchodzimy na górę. Czekają na nas Deadth Knighty. Naprawdę, szybkie badziewo, ale jeżeli się dobrze... O, się rozerwał w jakiś dziwny sposób. A, jak wejdziemy na taką platformę, aktywują się nie tyle szoty, widzicie? Z przodu i z prawej strony. I teraz trzeba będzie aktywować wszystkie te klawisze. Pyk, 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 pyk. Jest to jeszcze jeden. Tutaj, pyk. Ok. Dzięki temu po lewej stronie otworzyły nam się tutaj takie przejścia. Ok. Skamy na kolejny klawisz, pierwszy. I z lewej strony tak samo. Pyk. Wchodzimy i aktywujemy klawisz. I dzięki temu aktywujemy. Ała, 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 aktywujemy sekretną jaskinię. Później pójdziemy. No, tak czy inaczej, najpierw idziemy na górę. Bierzemy granatnik i rozwalamy ostatnich Deadth Knightów. Bierzemy super stankę i wracamy się od razu, bo się respi tutaj nam Strike, Strike, Strike. Bierzemy granatnik, idziemy tu i rozwalamy ostatniego Deadth Knighta. Pyk. Dobra, przeszliśmy poziom, mamy 22 przeciwników i dwa sekrety. I nie idę dalej, gdyż trzeci poziom, znaczy trzeci sekret prowadzi nas do sekretnego poziomu, tak, bonusowej planszy. Te dwa klawisze z tymi ogrami, tutaj otwiera te przejście właśnie. I tu jest ostatni tak samo sekret, pyk. Okej, to samo tu skratnik i tyle. Okej, no to jazda. Pyk, przechodzimy przez portal i przechodzimy planszę. Okej, następny razem, znaczy następna plansza będzie to Zingurat Vertigo. Nie jestem pewien, czy to już to przeczytam, ale miesza z tym. Tak czy inaczej, do zobaczenia. Pa! W następnym odcinku.